Cześć, z tej strony Shiva. W ostatnich częściach naszego poradnika do Aerosoft CRJ zajęliśmy się safety checkiem, programowaniem FMS i originating checkiem. Wszyscy pasażerowie są już na miejscach, najwyższy czas rozpocząć procedurę włączania silników i kołowania na pas celem wystartowania do Gdańska.
Good 8 Charlie Foxtrot 40, 30, 20, 10.
Zajmiemy się teraz uruchamianiem silników. Żeby to zrobić, najpierw należy wpisać jeszcze kilka dodatkowych rzeczy do komputera. Wchodzimy sobie na zakładkę Performance. Aha, jeszcze taka jedna uwaga, ja to nagrywam w innym terminie. Także może być kilka różnic względem poprzednich odcinków. Mogą się różnić się na przykład trasa, bo startujemy z pasa 07, a nie z 2.5. I kilka jakichś innych szczegółów, jak waga, paliwo i tak dalej, ale generalnie wszystkie czynności, które wykonujemy, są takie same, także miejcie to na uwadze podczas oglądania. Co należy zrobić, to należy sobie wpisać prędkości take-off. Mamy to w zakładce Performance, kiedy już sobie tutaj wpiszemy take-off data, to znaczy zero fuel weight i paliwo, jakie mamy, to wtedy obliczane są tutaj prędkości startu V1, V-rotate, V2, V2 plus 10. I te wszystkie prędkości obliczane są też na podstawie tego, co wybierzemy wyżej, czyli flap settings, czyli na jakich klapach będziemy startować. Najczęściej startuje się na ósemkach, więc ósemki wybieram i jeszcze jakie są warunki, jaki jest pas, czy jest suchy, mokry, czy jest pokryty śniegiem, czy jest pokryty lodem. Te prędkości liczą się automatycznie, żeby je ustawić, możemy kliknąć sobie set all i one wszystkie pokażą nam się dokładnie tutaj w tym miejscu. Będziemy z nich korzystać podczas startu. Tak jest najłatwiej, można jeszcze to zrobić manualnie, używając tutaj tego pokrętła i wystukując wszystkie te wybierając wszystkie te prędkości osobno, ale zabiera to dużo więcej czasu. Prawdziwi piloci CRJ to muszą to robić, ale my na szczęście mamy tablet, który za nas to wszystko ustawi. Wystarczy tylko kliknąć set all. Jak widzicie, wszystkie te prędkości tutaj się ustawiły zgodnie z tym, co jest napisane w naszym EFB. Znacznik w kolorze magenta pokazuje nam prędkość V2 plus 10 i tą prędkością będziemy się wznosić. Także ona jest ustawiana przez to pokrętło speed. Jeżeli sobie tutaj ruszę tym pokrętłem, ta prędkość się zmienia, ale zostawmy na 149, bo taką mamy prędkość 149 węzłów. Pozostałe prędkości będziemy mieli wyszczególnione podczas rozbiegu na pasie. To trzeba było zrobić jeszcze dodatkowo przed startem. Teraz możemy już zająć się uruchamianiem silników. W tym celu należy sobie zrobić Clear to Start Checklist. Wchodzimy sobie tutaj na checklisty, mamy checklistę Clear to Start. A jeszcze taka kolejna mała uwaga w poprzednim odcinku, nie pamiętam już którym, ale mówiłem, że tutaj ustawiamy sobie wysokość elewacji lotniska docelowego i to jest nieprawda. Należy tutaj wybrać sobie elewację lotniska, na którym się aktualnie znajdujemy, także Balice mają 790 chyba 1, więc wybrałem sobie 800 i w powietrzu, kiedy będziemy się już przygotowywać do zniżania, to wybieramy tutaj elewację lotniska docelowego.
Także to był błąd. Musicie sobie wybrać tutaj przy starcie elewację lotniska, na którym się znajdujecie, czyli wysokość nad poziomem morza i później, jak będziecie przygotować się do lądowania, to wpisujecie tam elevation, wybieracie lotniska, na którym będziecie lądować. I tak to ma wyglądać. Ale przejdźmy do naszego Clear to Start Checklist. Personal Electronic Devices off, APU on, mamy APU włączone, tutaj jest pokazane, że pracuje APU. Electrics checked, możemy sobie sprawdzić elektrykę, czy mamy dostatecznie dużo prądu, aby odpalić silniki. W tym celu klikamy tutaj ELEC. Jak widać, mamy tutaj prąd dostarczany z APU i nie ma takiej sytuacji w naszym CRJ, aby ten prąd był za mały do odpalenia silników, także możemy założyć, że to wszystko nam tutaj pięknie działa. Patrzymy dalej, co jest Take off data set, właśnie to zrobiliśmy przed chwilą. Doors closed, locked. Zamykamy wszystkie drzwi. Możemy sobie zobaczyć, <laughs> no, tak jak w rzeczywistości, tutaj klikamy sobie, może tak pokażę na doors. No i widzimy, że mamy pootwierane wszystkie drzwi, także żeby je zamknąć, no to oczywiście idziemy do naszego EFB, klikamy sobie na aircraft i open, closed, open, closed, open, closed. Zamykamy wszystkie drzwi
Captain, the cabin is secure, all passengers are aboard.
Ladies and gentlemen, on behalf of the captain and crew, welcome aboard this flight.
i jak widać, wszystko jest na zielono.
We hope you enjoy flying with us.
Pozamykaliśmy sobie drzwi.
Before takeoff, we would like to encourage all passengers to watch our cabin crew display the safety features of the aircraft.
Następnie mamy beacon. Tu jest beacon. Włączamy go. W ogóle to muszę sobie zmienić, żeby tutaj było o. Żeby to było dwójka i teraz o, takie spojrzenie na górę. To jest spoko, ok. Także mamy beacon, włączamy beacon. Następny w kolejce jest Fuel Pumps and Quantity, czyli pompy paliwa i ilość paliwa. Tutaj mamy pompy paliwa i włączamy je, klikając sobie lewa pompa, prawa pompa, teraz one są włączone. No i ilość paliwa sprawdzamy 2715 kg. Troszeczkę tutaj stałem, to APU spaliło trochę paliwa, ale wystarczy nam na lot bez problemu, także wszystko jest w porządku. Idźmy sobie dalej. Hydraulic Pumps Auto On, wszystkie pompy mają być auto i on, jak widzimy, tutaj są. To jest pozycja auto, a dla pompy 3A to jest pozycja on. Dobrze mówię 3A? 3A, tak. Także reszta na auto, a 3A na on. A światło beacon tak w ogóle włączamy po to, żeby dać znać wszystkim na ziemi, że będziemy zaraz włączać silniki, albo że te silniki są włączone. Także nie zapominajmy o tym, żeby tego beacona kliknąć. Oczywiście nie ma to żadnego znaczenia w symulatorze, bo nikt tam nie ucierpi, ale beacon to jest takie fajne światełko, które tutaj mruga. Możecie sobie zobaczyć. Ono jest tutaj u góry.
O, może tak. Tutaj jest to światło beacon. To jest górne światło beacon, jeszcze jest tu na dole. I ono mruga, dzięki temu ludzie, którzy tutaj są wokół samolotu, wiedzą, że będziemy zaraz go włączać silniki. Dobra, wejdźmy sobie na stronę status i mamy nasz domyślny status. Następny punkt mamy parking brake on off. Mamy parking brake włączony. Jak widać, jest parking brake włączony. Nie potrzebujemy w naszej obecnej sytuacji pushbacka. Gdybyśmy potrzebowali pushbacka, byłby to moment, w którym podłączalibyśmy naszego pushback taga i prosili o wypchanie nas z gate'a czy z miejsca postojowego. My będziemy takeować sobie do przodu i w prawo, przepraszam, do przodu i w lewo, bo startujemy z pasa 07. Także jak tylko mamy pozwolenie na pushback and start na przykład, to wtedy możemy się tym zająć. W naszym przypadku wymagane jest tylko pozwolenie na start, na odpalenie silników, także będziemy to robić właśnie teraz i żeby włączyć silniki w naszym CRJ, musimy następnie kliknąć tutaj w guzik włączania prawego silnika. Są dwa silniki, prawy i lewy, albo pierwszy i drugi. Klikamy sobie start. Słyszymy, że wyłączyła się klimatyzacja, ponieważ całe powietrze, które jest generowane przez APU, potrzebne jest do odpalenia tego silnika, także klimatyzacja zostaje wyłączona. Praktycznie w wielu samolotach tak jest. Na pewno może słyszeliście, że kiedy silniki są włączane, to nawiewy po prostu przestają działać. I teraz tak, patrzymy się tutaj na ten ekran i widzimy, że N2 rośnie aż do 22, 20, 23 teraz. Kiedy wyjdzie nam ponad 20, należy tą czerwoną wajchę pociągnąć, czyli klikamy na nią i do góry. W ten sposób włączamy dopływ paliwa do silnika, fuel flow, jak widzicie 200. Wynosi ja tutaj 0, bo tego silnika jeszcze nie odpaliliśmy i silnik zaczyna startować. Zaraz będziemy mieli informację o tym, że silnik został odpalony. Ciśnienie oleju wzrasta, temperatura oleju wzrasta. Gdyby się zdarzyło, że ciśnienie oleju nie wzrasta, to należy jak najszybciej wyłączyć silnik. Oczywiście nie ma takiej możliwości w naszym samolocie, także w porządku. Ja widzę, że strasznie się tutaj trzęsiemy. Ja to zmniejszę trochę, bo to jest spowodowane przez FSRealistic. Można to wszystko sobie tutaj ustawiać. Także ja sobie to tutaj zmniejszę. OK.
Over your head.
Żeby nam tak nie czepało tutaj z tym samolotem.
We would also like to remind you that all electronic devices.
Dobrze, mamy pierwszy silnik już włączony.
We thank you for paying attention during this brief presentation.
Następnie odpalamy drugi, to znaczy <laughs> prawy silnik mamy włączony, teraz odpalamy lewy. Klikamy sobie start, ta sama sytuacja. Czekamy, aż N2 dobije do 20%. W momencie, kiedy N2 dobije do 20%, czerwona dźwignia do góry i przesuwamy silnik w pozycję idle, czyli włączamy dopływ paliwa do silnika, silnik zaczyna startować. Tak samo oczywiście jak w przypadku prawego silnika. Temperatura oleju rośnie, ciśnienie oleju rośnie i obydwa silniki są już włączone, możemy ich używać. Zobaczmy, co jest na naszej checkliście. After start checklist, generators auto. Tutaj wszystko jest automatycznie ustawione było na auto, więc jest auto electrics. Sprawdźmy, czy tutaj wszystko jest w porządku. Idziemy na stronę ELEC i zobaczmy, czy silniki generują tutaj moc. Tak, generują prąd, tak, jest tutaj generator 1, 2 i wszystko się zgadza. APU nie daje nam teraz żadnego prądu. Także jest pomijane. Także wejdźmy sobie na stronę status. Jak widzicie, APU dalej pracuje, także następnym krokiem będzie wyłączenie tego APU. Bleed valves auto. Tutaj też było wszystko ustawione na auto. I packs on były włączone, automatycznie się wyłączyły podczas włączania silnika, ale generalnie są ustawione na on, także wszystko w porządku. I tak jak mówiłem, APU on off i możemy APU wyłączyć. Także wyłączmy sobie APU. Klikamy tutaj, stop. Widzimy, że APU zaczyna spowalniać i się wyłącza. Możemy kliknąć już Power Fuel, czyli wyłączamy APU na 0. Następnym krokiem będzie włączenie Nose Wheel Steering. Widzę, że w tym CRJ jakby nawet jak mamy wyłączony Nose Wheel Steering, to możemy bez problemu sterować samolotem na ziemi. Wydaje mi się, że nie ma tak w rzeczywistości, że jeżeli wyłączymy, no to wtedy nie możemy korzystać z przedniego koła jako z koła skrętnego. Nie wiem, może ktoś z was wie, to niech mi powie. W każdym razie zgodnie ze sztuką włączamy ten nose wheel steering w pozycję armed i jesteśmy praktycznie gotowi do kołowania. Przed rozpoczęciem taxi robimy sobie jeszcze taxi checklist. Checklist składa się z kilku pozycji: slats, flaps w pozycję prawidłową do startu, czyli pozycję 8. Ustawiam na pozycję 8, otwierają się klapy.
Właściwie to slatsy, no klapy też troszeczkę zjeżdżają, ale skrzela głównie tutaj odgrywają główną rolę. Także mamy to. No jak widzicie, zauważyłem jeszcze, że mam chocksy włożone, czyli te blokady kół. Także zapomniałem to wyłączyć i teraz sobie to wyłączę. Mam oczywiście włączony hamulec parkingowy, żeby nie odjechać. Parking brake on jest włączony, także nie zapominajmy, żeby to sprawdzać. No i oczywiście przepustnica na idle, no bo inaczej byśmy pojechali do przodu. Następnie mamy flight controls. Sprawdźmy, czy... I to jest właściwie taka pozycja w tej checkliście, która właściwie ma sens, nawet w przypadku symulatora, no bo może nam nie działać joystick, może nam nie działać przepustnica, może, znaczy przepustnicy nie sprawdzamy, ale może nam nie działać, mogą nam nie działać pedały, czy cokolwiek tam mamy, także warto rzeczywiście sprawdzić, czy to działa. Wchodzimy sobie w takim razie na stronę Flight Controls i tutaj mamy wszystkie Flight Controls. Ja teraz ruszam joystickiem lewo, prawo, góra, dół, właściwie to dół, góra. No i pedały, jak widzimy, wszystko tutaj chodzi. I mamy też trim stabilizatora na 6,3 i to jest dokładnie ta wartość, którą należy mieć. 6,3 to w poprzednim poradniku, z tego co pamiętam, było omawiane, ale jeśli nie, no to tutaj mamy po wpisaniu wszystkich informacji pokazany trim, jaki mamy ustawić i ten trim ustawiamy sobie właśnie tutaj, albo jeżeli nie chce nam się wchodzić na tą stronkę, to on jest również na status i tutaj też jest ten trymer stabilizatora ustawiony. Pokazany właściwie. Idźmy dalej, co tutaj mamy jeszcze? Trims właśnie, green checked, czyli to, co właśnie zrobiliśmy, thrust reversers armed, czyli należy uzbroić odwracacze ciągu. Tutaj są do tego przełączniki jeden i drugi, pozycję on. Później mamy flight instruments checked. Sprawdzamy nasze flight instruments, no tutaj wszystko się zgadza. I brake temp, czyli temperatura hamulców. Ta pozycja jest w naszym przypadku, w tym przypadku akurat, no do końca nieważna, no bo jest to pierwszy lot, ale gdybyśmy na przykład robili jakiś turnaround albo lecieli gdzieś dalej po lądowaniu, no to dlatego ta pozycja jest tutaj, żeby sprawdzić, czy te hamulce są już ostygnięte, gotowe do dalszego działania. Ok. Zrobiliśmy taxi checklist. Następnym punktem będzie po prostu kołowanie do progu pasa 07. Kołowanie, żeby zacząć, oczywiście wyłączam hamulec parkingowy. Jak widzicie, zacząłem się już toczyć troszeczkę. Dodaję trochę mocy, nie więcej niż 20-30%. Czasami no do 40% myślę można spokojnie. Włączamy światła taxi.
Światło nawigacyjne też możemy sobie włączyć, ale nie jest takie super wymagane. Gdyby była noc, wieczór, kiepska widoczność, to jak najbardziej włączamy te światła. Kiedy oddalimy się już troszeczkę od terminali, od gate'ów czy tam parking spotów, możemy również włączyć sobie stroby. One są bardzo jaskrawe, bardzo jasne, silne światło, które może razić załogę naziemną, także te stroby włączamy sobie dopiero później, nawet przed samym wjazdem na pas. Jest kilka szkół, jak to robić, także no, to jest symulator, ja tutaj sobie odpalę, nikomu nie stanie się krzywda. Jeśli chodzi o prędkość kołowania, mamy ją podaną tutaj, ground speed wynosi 17, 18, 20, 25 to już jest naprawdę maksymalna prędkość kołowania, w zakrętach 10 węzłów i tak kołujemy aż do progu pasa. Powinniście tutaj już mieć ustawioną wysokość wstępną, na jaką dostaliście zgodę od ATC. Ja mam 10 tysięcy, zakładam, że na taką wysokość dostałem zgodę wstępnego wznoszenia, także mam ustawione 10 tysięcy. No i tu oczywiście tak jak wcześniej ustawiliśmy jest V2 plus 10. I to są takie najważniejsze rzeczy. Jeszcze możemy sobie ustawić heading, jaki będziemy mieli po zajęciu pasa. Heading pasa 07 w Krakowie to 0,75. Także ja sobie ustawię ten heading 0,75. Jeżeli mamy taką możliwość, wykorzystujemy całą długość pasa dostępną dla nas, szczególnie w przypadku CRJ 900 i 1000, które naprawdę potrzebują już konkretnego pasa, żeby się oderwać od ziemi, konkretnego pasa, żeby wyhamować, szczególnie jeżeli jesteśmy z obciążeniem. Zawsze staramy się ten pas wykorzystywać jak najbardziej tylko możemy. Kołujemy do progu pasa, zatrzymujemy się przed nim, włączamy hamulec parkingowy, a ja z wami zobaczę się w kolejnej części, w której omawiać będziemy sam start, wznoszenie i przelotową, także zapraszam do następnej części.